Jedną z najgorszych rzeczy nieposiadania pieniędzy jest bycie praktycznie niewidzialnym. Nawet dla szkolnego autobusu. Hej, poczekaj na mnie! Nie jest łatwo zdobyć przyjaciół, kiedy jesteś spłukany. Ale Julia się nie podda. No ej, nie ignorujcie mnie. Moglibyśmy zostać przyjaciółmi. Tylko spójrz na to biedactwo. Proszę, możesz użyć tego. Po co mi te pieniądze? Potrzebuję przyjaciela. Wychodzi na to, że łatwiej znaleźć kasę niż przyjaciół. Cóż. Hej, chłopaki, jestem tutaj. Czy nikt nie chce ze mną rozmawiać? Ale Julia nigdy nie stanie się popularna. Ona jest biedna jak mysz kościelna. Co jest zupełnym przeciwieństwem Frani. Ludzie, mam urodziny i zamierzam urządzić wielką imprezę. Wszyscy są zaproszeni. Ktoś jeszcze? Super! No to ruszamy.
Hmm.
Julia jak zwykle została pominięta. Ale jest jeszcze szansa na znalezienie przyjaciół. Gdzieś to było zaproszenie. Niestety będzie musiała się ubrudzić, aby spełnić swoje marzenie. Poczekajcie na mnie, ja też idę. Impreza już się rozkręca. Wszystkie oczy są dziś zwrócone na Franie. Zatańczmy, ludzie!
Yes.
Co ona tu robi? Jestem Franiu. Ja też mam zaproszenie. Widzisz?
Yes.
Wszystkiego najlepszego, kumpelko. No już, otwórz prezent.
What?
Ręcznie robiona kartka.
Hmm.
To słodkie. Nie, Julia tu nie pasuje. Chcesz się zabawić? Wow, została przyjęta do gangu.
Wow.
Nawet zapraszają ją do gry. Nie może przepuścić takiej szansy. Zaczynajmy. Teraz, Julio, spróbuj nas znaleźć. Dobra, wynośmy się stąd. Bawmy się z dala od tej przylepy. Znalazłam cię? Znalazłam. Hej, gdzie są wszyscy? Chyba sobie poszli. Dziś nie znalazłam przyjaciół. Co mamy dziś na obiad? Kanapka z niczym jest pyszna. Kiedy jesteś biedna, musisz umieć cieszyć się małymi rzeczami. Reszta kolegów z klasy tego nie zrozumie. Adam, spójrz na to. Bez jedzenia, bez przyjaciół. Jest żałosna, co? Ale Julia nie jest jedyną, która ma ciężko. Biedaczek musi być taki głodny.
Hmm.
Muszę mu pomóc.
Yeah.
Ej, dlaczego nie damy mu czegoś do jedzenia? No dobrze, mam trochę chleba. Cześć, chciałbyś coś zjeść? Częstuj się, smacznego! Kiedy robisz dobre rzeczy, natychmiast poprawia ci się samopoczucie. A to, że nie zjesz dzisiaj obiadu, jest na drugim miejscu.
Zawsze fajnie jest iść do kina ze znajomymi. Adam, znikajmy stąd. Tylko że Julii nikt nie zaprosił. Ale może dzisiaj jej nie wyrzucą. Hej, zapomnieliście o mnie!
Okay.
Jestem ze znajomymi. Tak, mogłam zdobyć bilet. Kto powymyślał te zasady? Nie mam złamanego grosza, ale może uda mi się użyć podstępu. Udało się, kumplu. Pozbyliśmy się tej przylepy. To godzina triumfu Julii. Dobrze, że sprzątaczki wchodzą do kina bez biletu. Nie zapomnieliście o mnie, co? Już jestem, bez obaw. O nie, kto ją wpuścił. Mam tego dość, brachu. Wynośmy się stąd. Dokąd idziecie? No dobra, znajdę nowych przyjaciół. O, sorasy, zaraz tu posprzątam. Zaczekaj, nie odchodźcie. Wszyscy są zdenerwowani. Będzie musiała oglądać film w samotności. Ciężko pracuję. Co tak siedzisz? Z nim lepiej się nie kłócić. Już sprzątam. To kolejne przyjęcie. Jestem. Tęskniliście? Co za smród. Pójdźmy na drugą stronę sali. Tu jesteście, mali dowcipnisie. Bez obaw, już przyszłam. Może teraz spełnią się marzenia Julii i będzie w centrum uwagi. Będzie wymiatała na parkiecie. To byłoby takie fajne. Ale marzenia są przewrotne. Nikt nie chce jej towarzyszyć. Gdzie ona nauczyła się tak tańczyć? Żałosne. Idziemy stąd. W tym klubie nie ma niczego dobrego. Proszę, nie odchodźcie. Byliśmy tak blisko przyjaźni. No dobrze. Frania i Adam poszli do kawiarni. To świetna wymówka, aby lepiej ich poznać. O, znowu o mnie zapomnieli. Prawdopodobnie przez przypadek. A bogata Frania już wybiera najdroższe danie. Adamie, spójrz! Julia znowu jest pośmiewiskiem. Kiedy zrozumie, że nie będzie miała żadnych przyjaciół? Oto pani obiad. Chyba nie mogę wejść do kawiarni, ale mogę napić się herbaty na zewnątrz. Dobrze, że pada. Mogę zebrać świeżej wody. Widziałeś to, Adamie? Czy na pewno bieda nie jest zaraźliwa? Herbata jest prawie gotowa i wyszła świetnie. Prawie jak w kawiarni. To niezbyt ładny widok. Mam pomysł, Franiu. Weźmy telefon, kamera, akcja! Julia nie cofnie się nawet przed słupem. Opublikujmy ten film na TikToku. Zobacz, ile mamy lajków. Kiedy jesteś bogaty, spełniają się wszystkie twoje marzenia. Czas, by zrobić tatuaż. Ale trudny wybór. Może wezmę ten wzór. Wygląda świetnie. Chwileczkę. Wezmę wszystko, czego potrzebuję. Nie ma problemu. Wiesz, gdzie jestem, Franiu? Ale Adam powinien zwracać większą uwagę na to, co robi artysta. Zdarzyła się mała podmianka. I teraz Julia przejęła pałeczkę. Ona zrobi Adamowi najlepszy tatuaż w historii. Są przyjaciółmi, prawda? Gotowe.
Co to ma być? Nie prosiłem o to. Nie wiedziałeś tego. Widzisz, mamy pasujące tatuaże. Co ty wyprawiasz? Julio, to znowu ty?
Yeah.
Adam, teraz jesteśmy przyjaciółmi aż po grób. Tu laski? On chyba zapomniał wyłączyć żelazko. Dziś w naszej szkole jest wielki dzień. Piszemy test. Wyjmijcie zeszyty i długopisy. Frania ma ich mnóstwo, ale biedna Julia nie ma tyle szczęścia. Jedyną rzeczą w jej plecaku jest węgiel. Ale jej przyjaciółka się podzieli, prawda? Nie, nawet o tym nie myśl. Myślę, że Frania nie jest dzisiaj w nastroju. Po prostu będę musiała zadowolić się tym, co mam. W końcu wiedza to potęga. No dobrze, koniec testu. Oddajcie pracę. Migusiem. Co to ma być, Julio? To bardzo kreatywne podejście. Brawo, odpowiedziałaś poprawnie. Dostajesz piątkę. To nie fair. Ta szkoła schodzi na psy. Wow, jestem najlepsza w klasie. Chcę, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Cześć wszystkim. Jak leci? Ja też przyszłam coś zjeść. Skąd Julia wzięła te frytki? Mogę jedną? Jasne. Mój najlepszy przyjaciel może dostać wszystko. Smacznego. Typowa Julia. To nie są frytki. To jest papier. Fuj, to jest paskudne. Julio, nie chcemy twojego obiadu. No ej, Adamie, nie odchodź. Nie smakowało ci.
Oh no.
Hej, Julio, nie martw się. To się zdarza. Cóż, przynajmniej komuś smakował ten lunch. Co robić podczas przerwy? Oczywiście rób selfie. I to w dużych ilościach. Tu jesteś, Marysiu. Dołącz do nas. Razem będzie fajniej. Czy wszyscy są tu mile widziani? W takim razie ja też dołączę. O nie, to Julia. Nie rób sobie nadziei. Twoja bieda zrujnuje każdą fotkę. Odsuń się. Dlaczego wszyscy są tacy podli? Czy ona na to zasłużyła? Bingo! Oto jej kumpel. On nie odrzuci Julii. Zrób nam zdjęcie. No błagam, tylko jedno. Ale chwila, przygotujmy się. Uśmiech. Nawet szkielet nie chce robić sobie selfie z Julią. Może następnym razem. Gdy prywatny kierowca jest na wakacjach, musisz jechać autobusem. Ale dzisiaj pogoda kompletnie zwariowała. Ludzie, czy mogę wejść pod wasz parasol? Julia wygląda jak zmokła kura. Ona uratowała nam życie. Może nie jest taka zła. Kumpelko, tu jesteś. Czekasz na mnie? To dziwne. Julia pojawiła się w samą porę. Uratowała Franię przed uderzeniem ciastem w twarz. Potrzebuję prysznica. Dziękuję, Julio.
Adam ma kłopoty, a jego odwaga zniknęła. Ludzie, dlaczego zamiast tego nie zaprzyjaźnicie się ze mną, co? Lepiej sobie pójdę. Podczas gdy Julia powstrzyma tych łobuzów. Podejście numer 2. Nikt nie potrzebuje dobrego przyjaciela. Nikt a nikt. To już koniec. Będzie sama do końca życia. Nie płacz, Julio. Nie jesteś sama. Gdy masz przyjaciół, poradzisz sobie ze wszelkimi problemami.
Wow.
Podobał ci się nasz nowy filmik? Czy masz w szkole najlepszych przyjaciół? Powiedz nam o nich w komentarzu. I nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek. Nie przegap nowych skeczy o prawdziwej przyjaźni od Troom Troom Select.